Także już witajcie, ja jestem MWDJ, to jest kolejny materiał na moim kanale. A w dzisiejszym odcinku troszeczkę mniej kontentu niż wczoraj, no bo nie ma co ukrywać, że wczoraj naprawdę było grubo. No za to dzisiaj otworzymy sobie paczkę tylko, a może i aż, 25 razy 83+. Ukończymy sobie SBC Rafaela Varana w wersji 99 Futties Premium, no i co? Bardzo Wam dziękuję za zasięgi pod poprzednimi materiałami, bo naprawdę są one bardzo fajne. Wreszcie ten kanał troszeczkę ożył, dlatego serduszko dla Was, nie wiem, czy dobrze pokazałem. No i cóż, bez zbędnego przedłużania zapraszam Was do oglądania, no i co? Lecimy. No i tak jak sam tytuł odcinka mówi, dzisiaj będziemy kończyli tego Rafaela Varana. Wiem, że jest sobota, ale kończę go w piątek, więc no nie linczujcie mnie za to, ale też trzeba było jakoś ten content rozdzielić i wczoraj też nie miałem za bardzo już sił tego kończyć. No i tak, 3 segmenty do końca nam pozostały i zaledwie 4 godziny, więc no zobaczymy, jak to będzie. Pierwszy składzik 86 z Manchesterem United, tak to się prezentuje, to jest najniższym możliwym kosztem zrobione. Już niżej tej oceny ogólnej się nie da zrobić, to wszyscy zawodnicy stąd są niewymienni, żadnym z nich nie rozegrałem żadnego spotkania. I lecimy do kolejnego składziku. No i cóż, dzisiejszy odcinek będzie wyglądał tak, że 3/4 to będzie gameplay, ale mam nadzieję, że wam to się raczej spodoba. No bo też, no, ostatni odcinek był bardziej taki contentowy, dzisiejszy będzie taki bardziej gameplayowy. I kolejny składzik ukończony, 89 oceny ogólnej. Jak to zrobić, żeby się nie narobić? Otóż przy robieniu takich typu SBC jest to niestety niemożliwe. Ale coś mi się tu zepsuło, bo to jest składzik, którym czasami gram sobie Squad Battles. Czy wreszcie będę miał ten prawidłowy składzik? Niestety nie, więc widzimy się za momencik, bo coś się naprawdę się zepsuło. No i wreszcie mamy zespół, który przepala na ocenę 89, więc no tak to się prezentuje. Nie wiem, co tam się wydarzyło. Jedynym zawodnikiem, który rozegrałem spotkania, aha, kilkoma z nich rozegrałem spotkania, bo to jest Saliba, Skriniar oraz Lafont, którzy no w moim zespole raczej już więcej nie zagoszczą. Raczej na pewno, skoro ich przepalę. No ale myślę, że i tak to jest całkiem spoko zrobiony zespół, przede wszystkim tanim kosztem, bo tak naprawdę żadnym z tych zawodników jakoś nie grałem za dużo. No i przepalamy sobie, palimy to do pieca, wkładamy do... No i po prostu przechodzimy do kolejnego SBC, w którym to przepalimy kolejny skład 89 i tym samym otrzymamy Rafaela Varana w wersji 99. Więc myślę, że to jest dobry deal. Myślę, że to jest dobry deal. No i ostatni zespół 89 ukończony, mieszana paczka piłkarzy premium za niego. Więc 9 na 10 mam zrobionych i tym samym zaraz będziemy kończyli. Aha, tylko muszę dać jakiegoś lewego obrońcę, bo tutaj za bardzo nie zobaczyłem, kto to ma być. Mi się w poprzednim SBC najprawdopodobniej przepalił. Kto to może być? Czy tutaj będzie jakieś 81 pasuje? Niestety nie, więc najprawdopodobniej 82 albo 83, więc zaraz widzimy się za momencik. No i już zrobione, jedynym zawodnikiem wymiennym stąd jest Donnarumma, a 149 spotkań rozegranych, ale myślę, że to nie będzie jakiś duży problem przepalenie go w tym SBC, no bo nie chciałem już bardzo kombinować, no to tak mówię, to będzie jedyny zawodnik wymienny i tak jakbym go chciał sprzedać, to za te 20 tysięcy monet, a w klubie mam lepszego Donnarummę, więc no po prostu żadnego sentymentu do niego nie mam. Mieszana paczka piłkarzy premium, zobaczymy. I wreszcie ukończony Rafael Varane, jego wersja 99 Futties Premium. No, coś niesamowitego, piękna historia, ponieważ mamy wreszcie tego Francuza w swoim klubie. I zaraz pokażę wam, jak się będzie prezentował mój zespół, bo Rafael Varane to jest naprawdę ponadprzeciętna karta. Francja, SO, Manchester United, 96 tempa, 99 gry w defensywie, 98 fizyki, 83 driblingu. Tak się zastanawiam, jaki styl gry dać dla niego, bo chyba nie ma sensu mu boostować obrony i fizyczności, jedynie tempo może motorniczy. O, motorniczy to będzie chyba dobry styl gry dla niego, także witam Cię, panie Varanie, i zaraz pokażę Wam, jak to się będzie mój składzik prezentował. No i my przechodzimy sobie do trybu FUT Champions, ponieważ nie rozegrałem od wczoraj żadnego spotkania i przydałoby się właśnie w tym momencie to zmienić, ponieważ mamy 4 punkty i no cóż, nie ma co ukrywać, że to nie jest dobry wynik, ale 1-0 jak najbardziej mnie satysfakcjonuje. Przechodzimy sobie do wyboru zespołu, Next Level, tak się mój zespół nazywa i zaraz wam pokażę, jak to się będzie prezentowało. Mukiele, sorry, byłeś naprawdę bardzo spoko zawodnikiem, rozegrał u mnie 164 spotkania, ale w tym momencie jest to naprawdę solidny upgrade, ponieważ w jego miejsce wskakuje jedyny w swoim rodzaju Rafael Varane, jeden z najlepszych środkowych obrońców w tej FIFA. Szkoda że tylko, że Jude Bellingham ma teraz 4 zgrania. Oj, to jest troszeczkę problem. Nie wiem, jak go rozwiązać. Na razie Jude Bellingham musi sobie poradzić na tych 4 punktach zgrania. W następnym meczu mam nadzieję, że to będzie poprawione. Jakoś tam może Sona zmieszczę do tego zespołu, się jeszcze zastanowię. My dajemy sobie styl gry dla Varana, tak jak mówiłem, najprawdopodobniej dam mu motorniczego, jeżeli go mam w klubie. Jeżeli nie mam, mam motorniczy 4, więc no nie ma co żałować. Tym samym jego statystyki będą prezentowały się następująco. Zobaczcie tylko na to. 99 przyspieszenia, 99 szybkości biegu, 85 zwinności, 70 równowagi. Wreszcie ten jego dribbling, czyli ta zwinność i równowaga, bo on się wcześniej obracał jak wóz z węglem na rondzie. Teraz zostały poprawione, więc co? Widzimy się w meczu i testujemy tego Varana. Mam nadzieję, że nie trzeba będzie go bardzo testować, no bo jednak przydałoby się, żeby pokazał coś naprawdę niesamowitego, ale nie chcę, żeby moi rywale go aż tak karcili. No i dobra, wyczekujemy naszego pierwszego rywala w tym meczu, jaki będzie posiadał składzik. Uuu. 197, uuu, również ma Varana. Maso, Maximę, ma Dembele, ma Griezmanna, no niesamowity jest to zespół. Jedyny jego słaby punkt to ten Mandanda, bo naprawdę grałem nim troszeczkę i to nie jest najlepszy bramkarz. Mamy teraz Rafaela Varana przy piłce, no. No i widać, że przynajmniej się obraca, bo ta jego poprzednia wersja była dosyć przyjemna, jeżeli chodzi o tego typu dribbling, ale wiadomo, środkowy obrońca nie jest do tego, żeby dryblować. Teraz tylko, żeby nim się za bardzo do ofensywy się nie zagonić, bo to też może być problem, że czasami chce się podpalić. Teraz zobaczmy, mamy okazję Franck Ribery na zielonym, niestety nie ma bramki, bo ten autoblok był bardzo dobry. Już jest ten teraz Hazard, ale dobrze zablokowany przez Lacroix. Szkoda, że nie Rafael Varane, bo przynajmniej byłoby do statystyk, że zaliczył jedno zablokowanie. No ale mówi się trudno, teraz wychodzimy z kontrą, zobaczymy Amavi, troszeczkę zwolniłem, ale tam nie ma za bardzo kompanów, żeby zagrać tą piłkę, jest tam, widzę Marcelo. I zobaczymy, jak ta akcja się skończy, już jest w polu karnym, zrobimy sobie drag back to hell, nie wiem, jak się ten trik nazywa, ale jest rzut karny. Bardzo dobrze Marcelo, bardzo mnie to cieszy, że w tym momencie wywalczył ten rzut karny i Franck Ribery wyczuł mnie tym Mandandą, kurde, wyczuł.
Ale gdzie Ribery nie da rady, tam Gareth Bale z główki. I jak najbardziej mnie to cieszy, prowadzimy 1-0. O, świetnie tam podanie Garetha Bale'a do Amaviego. Zobaczymy, co zrobi nasz Francuz, który tak naprawdę nie ma dużego doświadczenia w naszym klubie. Podanie do Mbappé, nie wiem, co ja chcę zrobić w tym <laughs> momencie. Troszeczkę się zamieszałem, za bardzo się zamieszałem, za dużo, już powoli za dużo tych trików. No ale na razie wygrywamy, to nie jestem zły, bo gdybym przegrywał, o, to wtedy naprawdę szłaby wiązanka taka, której nawet wy nie znacie. Już Gareth Bale w polu karnym, ładny dragback. Spróbujemy uderzyć Jude Bellingham na czterech zgraniach, zdobyła bramkę w tym spotkaniu 2-0. Bardzo, bardzo dobrze, naprawdę to mi się podoba, to jak nasz zespół gra. Teraz Rafael Varane ma okazję się pokazać. No został wyprowadzony w pole, teraz Antoine Griezmann, ale nie ma bramki. Dziwne. Już ta jego obrona naprawdę wybiega do ataku, zobaczymy, co zrobi Marcelo. Marcelo w polu karnym, ładne elastico, uderzenie, to jest bramka na 3-0. Przeciwnik jeszcze nie rage quituje. A może już rage quituje, to jest rage quit, taki jest, to jest rage quit, więc naprawdę bardzo, bardzo dobrze, że udało się wygrać to spotkanie. I wiecie co? Chyba dzisiaj jednak otworzymy sobie jeszcze może jakąś paczuszkę, nie wiem, zobaczymy. Muszę troszeczkę odczekać, bo i ochłonąć po tym, jak zrobiłem tego Rafaela Varana, bo na razie meczy mi się nie chce za bardzo grać. Także widzimy się za momencik.
A few moments later.
No i widzowie, trzeba troszeczkę odbudować mój klub, trzeba mieć troszeczkę foderów w tym klubie. 25 razy 83+. Nie spodziewałem się, że to będzie, bo tak naprawdę to wyszło tak dosyć spontanicznie po tym meczu, bo myślałem, że cały mecz sobie zagramy, a jednak nie dograliśmy całego spotkania, w związku z czym rekompensata w postaci tej paczki, dlatego sobie weźmiemy teraz te karty, które tutaj trzeba przepalić, czyli w moim przypadku są to te Summer Swap Tokens 2. I tak jak mówię, dwa te tokeny sobie przepalamy, więc naprawdę bardzo spoko, ponieważ mamy tutaj dużo foderów, a mi 80, których w klubie troszeczkę potrzeba. Znaczy nie mówię, że chcę mieć same 83, nie, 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 ale chcę mieć naprawdę jakiś dobry, solidny traf, dlatego sobie to przepalamy. 25 razy 83 plus, no trzeba robić te fodery, bo tak naprawdę no nie wiem kiedy, tak no, nie wiem, co jeszcze będę brał, bo chciałem wziąć sobie Ben Yeddera, który wygląda na najlepszego napastnika w historii FIFA. No gdyby był wyższy i miał lepsze główki, to byłby najlepszym w historii FIFA, tak wygląda na jednego z najlepszych. No i cóż, przechodzimy sobie do sklepu 25 razy 83 plus. No i zobaczymy. Zobaczymy. Proszę, proszę jakiś dobry foder albo dobry traf. Naprawdę, coś, co mi się przyda takiego do robienia Neymara, bo najprawdopodobniej projekt Neymara zostanie niedługo uruchomiony. Mamy teraz Holandię, SO, to będzie Van Dijk. To jest Van Dijk, 96 overall, to nie jest najgorszy traf. Ja go mam w wersji czerwonej, ale i tak to jest naprawdę spoko traf, ponieważ 96 overalla, mówię, to jest naprawdę wysoko. I zobaczymy, co będzie w środku. Ile duplikatów przede wszystkim? Uj, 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 oj, oj. Co to ma być, ja się pytam. Czy są jakieś shapeshiftery tutaj może? Jest Milito, Berardi. No okej, dobra, jest dużo foderów, ale myślę, że to nie jest najlepsza paczka. To nie jest najlepsza paczka, ale zdecydowanie 2 razy 96 overalla ja to biorę. Także cóż, na dzisiaj to było tyle. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że docenicie tą ostatnią paczkę, łapeczkę w górę. Do zobaczenia wkrótce. Standardowo oczywiście strzałeczka. Trzymajcie się!